Umiłowani czciciele męki pańskiej, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu przygotowała Go na godziny, które teraz nadchodziły. Na godziny męki i śmierci krzyżowej. Ufna i szczera modlitwa dała Jezusowi siłę, aby do końca wypełnić wolę Ojca. Tak samo i my potrzebujemy ufnej i szczerej modlitwy, aby w naszym życiu nieść krzyż tak, jak tego przykład dał nam nasz Pan Jezus Chrystus. Wielki pasterz Kościoła Poznańskiego, ksiądz arcybiskup Antoni Baraniak, był człowiekiem modlitwy. To podczas modlitwy różańcowej w ogrodzie rezydencji prymasowskiej zastało go brutalne aresztowanie prymasa Wyszyńskiego, a po całonocnej rewizji także jego osobiste. Dziś pragniemy patrzeć na Jezusa podczas jego procesu przed Sanhedrynem. Z Ewangelii według świętego Marka. Wtedy opuścili go wszyscy i uciekli. A Jezusa zaprowadzili do najwyższego kapłana, u którego zebrali się wszyscy arcykapłani, starsi i uczeni w piśmie. Piotr zaś szedł za nim w oddali, aż na dziedziniec pałacu najwyższego kapłana. Tam siedział między służbą i grzał się przy ogniu. Tymczasem arcykapłani, cały Sanhedryn szukali świadectwa przeciw Jezusowi, aby go zgładzić, lecz nie znaleźli. Wielu wprawdzie zeznawało fałszywie przeciwko niemu, ale świadectwa te nie były zgodne. A niektórzy wystąpili i zeznali fałszywie przeciw niemu. Myśmy słyszeli, jak on mówił: ja zburzę ten przybytek uczyniony ludzką ręką i w ciągu 3 dni zbuduję inny, nie ręką ludzką uczyniony. Lecz i tu ich świadectwo nie było zgodne. Wtedy najwyższy kapłan wystąpił na środek i zapytał Jezusa: nic nie odpowiadasz na to, co oni zeznają przeciw tobie? Lecz on milczał i nic nie odpowiedział. Najwyższy kapłan zapytał go ponownie: czy ty jesteś Mesjasz, Syn Błogosławionego?
Jezus odpowiedział: Ja jestem, a ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmocnego i nadchodzącego z obłokami niebieskimi. Wówczas najwyższy kapłan rozdarł swoje szaty i rzekł: Na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? Słyszeliście bluźnierstwo. Jak wam się zdaje? Oni zaś wszyscy wydali wyrok, że winien jest śmierci. I niektórzy zaczęli pluć na niego, zakrywali mu twarz, policzkowali go i mówili: prorokuj. Także słudzy bili go pięściami po twarzy. Jak dramatycznie brzmią słowa ewangelisty Marka. Wtedy opuścili go wszyscy i uciekli. Jeszcze nikt Jezusa nie uderzył. Jeszcze nie odczuł fizycznego bólu, a już doświadczył tak wielkiego cierpienia. Męka Jezusa jest naznaczona osamotnieniem. Wszyscy go opuścili. Doświadczenie osamotnienia często i nam towarzyszy. Nie tylko wtedy, gdy fizycznie jesteśmy samotni, ale także wtedy, gdy czujemy się odrzuceni, niezrozumiani, a może nieraz nawet niepotrzebni. W tych chwilach naszej samotności, chwilach cierpienia z powodu fizycznego czy duchowego drugiego człowieka obok mnie, musimy pamiętać, że właśnie wtedy jesteśmy tak bardzo blisko Jezusa. Jezusa, którego wszyscy opuścili. Jezus zna smak samotności i Jezus pragnie każdą samotną osobę, każdego, kto odczuwa brak wsparcia ze strony drugiego człowieka. Chce przytulić. Chce dzisiaj Jezus powiedzieć: przyjacielu, jestem przy Tobie. Nie jesteś sam. Nie jesteś samotny. Ja zawsze jestem przy Tobie.
Po aresztowaniu Jezus staje przed Sanhedrynem. Była to najwyższa żydowska władza sądownicza, zwana też Wielkim Sądem. Składała się z 70 członków, do których jako 71 dochodził urzędujący arcykapłan. Sanhedryn tworzyły trzy frakcje: arcykapłani, starsi i uczeni w piśmie. Największy wpływ mieli ci pierwsi. Trudno stwierdzić, czy owej nocy zebrał się cały Sanhedryn, czy tylko jego przedstawiciele. Przedstawiona relacja ewangelistów sugeruje, że ten sąd był formą wstępnego przesłuchania, próbą ustalenia faktów, a nie formalnego wydania wyroku śmierci. Bowiem choć Sanhedryn posiadał w pewnych bardzo określonych okolicznościach prawo wydawania wyroku śmierci, to w rzeczywistości była to tylko teoria. Od 6 roku naszej ery Judea była rzymską prowincją zarządzaną przez namiestników cesarskich, tak zwanych prefektów. Na podstawie specjalnego mandatu cesarskiego to właśnie oni mieli w swoich rękach pełnię władzy sądowniczej, w tym także wyłączne prawo wydawania wyroków śmierci. Gdy wsłuchujemy się w przebieg procesu przed Sanhedrynem, doskonale zauważamy, że celem tego procesu wcale nie jest ustalenie faktów, dojście do prawdy, rzetelne osądzenie Jezusa. Celem jest uznanie Jezusa za bluźniercę. Zobaczmy, że ci, którzy mieli stanowić elitę społeczną Izraela, którzy mieli być fundamentem moralnym Żydów, posługują się wyrafinowanymi metodami. Powołują fałszywych świadków, próbują na siłę znaleźć dowody do wcześniej już postawionej tezy. A i gdy to się nie udaje, próbują zmusić Jezusa, aby sam wypowiedział słowa, które potwierdzą ich tezy. Zobaczmy, że Jezus milczy wobec skierowanych przeciwko Niemu zarzutów. Dlaczego? Bowiem Jezus nie chce wchodzić w dialog z tymi, którzy mają z góry wyznaczony podły cel. Dyskusja z ludźmi, którzy mają złe intencje, jest bezsensowna.
Dopiero na pytanie najwyższego arcykapłana, czy ty jesteś Mesjaszem? Jezus odpowiada, ja jestem. Jezus już nie ukrywa, jak wcześniej, swojej mesjańskiej godności, ale wobec najwyższej władzy żydowskiej wyznaje, że jest Synem Bożym. Nie spotyka się to z uznaniem, nie spotyka się to z wiarą, ale staje się przyczyną uznania Jezusa za winnego bluźnierstwa. I w ten oto sposób Jezus, który jest prawdą, Jezus, który wypowiada prawdę, zostaje za nią pobity, opluty i wyszydzony. Ale tak jest zawsze, gdy ludzie o złych intencjach usłyszą prawdę, wyszydzą, wyśmieją i spróbują zagłuszyć. Tak było w czasach Jezusa, tak było w podłych czasach komunizmu w Polsce i tak niestety często jest i dzisiaj. Błogosławiony prymas Stefan Wyszyński w swoich zapiskach więziennych pod datą 26 września 1953 roku zapisał: Mogę powiedzieć, że przyjechałem tu wprost z ambony od świętej Anny pod znakiem patrona stolicy błogosławionego Władysława. A dziś sobota. Dzień, w którym zwykłem odprawiać mszę świętą ku uczczeniu Matki Bożej Jasnogórskiej. Dziś po raz pierwszy od tylu lat Matka Boża nie otrzyma swej sobotniej mszy świętej. Wzrok mój zatrzymał się na biurku. Stoi tu Chrystus miłosierny z podpisem Jezu, ufam Tobie. Uznaję to za łaskę dnia dzisiejszego. Oddaję się w opiekę temu, za którego sprawę tu się znalazłem. Na biurku stoi jeszcze obrazek świętego Franciszka z Asyżu, słuchającego muzyki anielskiej i obraz roześmianego muzyka w koszuli. To wszystko. Dostaję posiłek, odmawiam brewiarz, porządkuję pokój.
W tym samym czasie biskup Antoni Baraniak był jeszcze w rezydencji arcybiskupów warszawskich przy ulicy Miodowej w Warszawie. Tak wspominał moment swojego aresztowania. Kiedy mnie sprowadzili na dół, w całym domu, na schodach i przy schodach kręciło się pełno ubowców. Z domowników nikogo nie ujrzałem. W samochodzie, który stał przed domem, kazali mi usiąść za szoferem. Wsiadło też dwóch ubowców. Krążyli dość długo po mieście, aż przyjechali w okolice Placu Trzech Krzyży w Alejach Ujazdowskich. Przystanęli dopiero przy Ministerstwie Spraw Wewnętrznych Bezpieczeństwa Publicznego na rogu ulicy Koszykowej. Jeden z ubowców wyszedł z samochodu i zniknął w bramie ministerstwa. Dość długo nie wracał. Powrócił wreszcie i samochód popędził na ulicę Rakowiecką do bramy więzienia, która otwarła się na małą chwilę. Doprowadzono mnie prosto do depozytu, gdzie zabrano moją teczkę z bielizną, wszystkie insygnia biskupie i wszystko, co miałem w kieszeniach, z różańcem włącznie, oraz pieniądze, które ubowcy zabrali z mojego pokoju i sypialni. Zaprowadzono mnie do pustej, betonowej celi, w której była prycza, taboret, dzban wody z miednicą i kibel. Groźnie zaskrzypiał potężny klucz w żelaznych drzwiach i wreszcie nastała cisza. Przez zakratowane okno i matowe grube szybki z góry zaglądał ponury poranek 26 września 1953 roku. Na tym urywa się relacja arcybiskupa Antoniego Baraniaka. Jak wiemy, on sam unikał głębszych osobistych wynurzeń na temat tego wszystkiego, co się wówczas rozpoczęło i trwało przez przeszło 27 miesięcy, aż do dnia 29 grudnia 1955 roku. Razem długich 825 dni i nocy. Jednak dzięki zachowanym mikrofilmom w Instytucie Pamięci Narodowej udało się księdzu arcybiskupowi Markowi Jędraszewskiemu odtworzyć to, co się działo z biskupem Antonim Baraniakiem przez te 825 dni.
W samym więzieniu biskup Baraniak znalazł się około godziny 6 rano. Mówi o tym protokół osobistej rewizji. Jeszcze tego samego dnia cela biskupa Baraniaka została otwarta, a on, będąc jeszcze w takim szoku związanym z aresztowaniem, został wezwany na swoje pierwsze przesłuchanie. Wówczas biskup Baraniak stanął twarzą w twarz wobec oficera śledczego UB, kapitana Władysława Zdanowicza. Przesłuchanie rozpoczęto od wypełnienia kwestionariusza personalnego. Brzmiał tak. Zdanowicz Władysław, kapitan oficer śledczy Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego w Warszawie, przesłuchał w charakterze podejrzanego. Nazwisko, imię Baraniak Antoni, imiona rodziców Franciszek i Franciszka Wolska, data i miejsce urodzenia 1 stycznia 1904 roku, Mchy, powiat Śrem, miejsce zamieszkania Warszawa, ulica Miodowa 17, narodowość Polak, obywatelstwo polskie, wyznanie rzymskokatolickie, zajęcie dyrektor sekretariatu prymasa Polski, pochodzenie społeczne chłopskie, zawód ksiądz biskup rzymskokatolicki, wykształcenie wyższe, przynależność do RKU Warszawa, stopień wojskowy nie posiada, stosunek do służby wojskowej zwolniony od obowiązku służby wojskowej, stan rodzinny kawaler, stan majątkowy nie posiada, odznaczenia i ordery nie posiada, karalność niekarany. Po wypełnieniu tych rubryk Zdanowicz przeszedł do zadawania biskupowi Baraniakowi pytań. Jaki był wasz udział w działalności politycznej Episkopatu Polski? Odpowiedź Baraniaka. Jako biskup i członek episkopatu na przestrzeni ostatnich lat, od 1951 roku, brałem udział w działalności episkopatu i ponoszę wszelkie konsekwencje wynikające z tego faktu. Do tego czasu, to znaczy do 1951 roku, ja z działalnością polityczną episkopatu miałem pośrednio styczność z racji pełnienia przeze mnie funkcji najprzód osobistego sekretarza księdza kardynała Hlonda, a później jego kapelana. Mój wpływ w tym czasie na politykę episkopatu i udział w niej był ograniczony, co wynikało z faktu pełnionej przeze mnie funkcji. Przepisywałem dla księdza kardynała Hlonda różnego rodzaju korespondencję, zawiadamiałem o audiencjach, w pewnym okresie wyjeżdżałem z nim i w ogóle spełniałem czynności w ramach danych mi poleceń, wskazań przez księdza kardynała Hlonda, a później księdza kardynała Wyszyńskiego.
Mianowicie na funkcję osobistego sekretarza księdza kardynała Hlonda zostałem powołany w listopadzie 1933 roku i funkcję tę sprawowałem do śmierci księdza kardynała Hlonda. W 1939 roku wyjechałem z księdzem kardynałem Hlondem przez Bukareszt, Triest, Rzym do Francji. Oprócz mnie przy księdzu kardynale był ksiądz Filipiak w charakterze jego kapelana. W 1944 roku ksiądz kardynał Hlond był internowany przez władze niemieckie. Wraz z nim był ksiądz Filipiak. Ja pozostałem we Francji. W lipcu 1945 roku zostałem przewieziony wojskowym samolotem amerykańskim do Rzymu, gdzie spotkałem się z księdzem kardynałem Hlondem i księdzem Filipiakiem. W lipcu 1945 roku wraz z kardynałem Hlondem i księdzem Filipiakiem powróciłem do Polski, do Poznania. Od 1946 roku oprócz funkcji sekretarza kardynała Hlonda zostałem również jego kapelanem i od tego czasu prawie wszędzie z nim wyjeżdżałem. Do tego czasu wyjeżdżałem kilka razy z księdzem kardynałem Hlondem. Pamiętam, że byłem z nim przypuszczalnie w listopadzie, grudniu 1945 roku w Częstochowie, a następnie u księdza kardynała Sapiehy w Krakowie. Pytanie, z kim spotkaliście się wówczas w Krakowie? Odpowiedź. Widziałem się wówczas, będąc w Krakowie w 1945 roku, z księdzem kardynałem Sapiehą, księdzem Mazankiem, bodajże z księdzem Misztalem, kapelanem kardynała Sapiehy i o ile się nie mylę, z członkami kapituły, którzy byli na obiedzie. Nadmieniam, że nie jestem pewny, czy nie był tam wówczas również i ksiądz biskup Kaczmarek. Nie pamiętam tego dokładnie. Wizyta ta u księdza kardynała Sapiehy miała charakter, jakbym to określił, intymny. Nie pamiętam, by odbywano tam jakieś narady czy coś w tym rodzaju. Ksiądz kardynał Hlond w mojej obecności opowiadał o swoich przejściach w okresie okupacji. Ja w zasadzie żywszego udziału w tej rozmowie nie brałem. Na tym przesłuchanie przerwano. Biskupa Baraniaka odprowadzono do celi, a Zdanowicz napisał postanowienie. Zdanowicz Władysław, kapitan, oficer śledczy Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego w Warszawie, rozpatrzywszy materiały w sprawie przeciwko Baraniakowi Antoniemu, synowi Franciszka, podejrzanemu o działalność antypaństwową, postanowił: 1. Wszcząć w powyższej sprawie śledztwo. 2. Przyjąć sprawę do swego prowadzenia. 3. Uznać materiały dochodzenia za materiały śledcze i załączyć do akt sprawy. Do tego postanowienia Dołączono wniosek do prokuratury wojskowej w Warszawie o zastosowanie tymczasowego aresztowania wobec biskupa Baraniaka. Tym samym biskup Antoni Baraniak stał się więźniem politycznym PRL, a jego życie stało się jeszcze bardziej zjednoczone z Jezusem aresztowanym, wyszydzonym, oplutym, a przede wszystkim Jezusem jakże boleśnie osamotnionym.